Więc dobra. Po 3 powtórzenia na 60, 70, 80, 90, 100, 110 w rwaniu sztangi na ławce płaskiej, czyli w zboczeniu sufitu. Chodzi w tym ćwiczeniu o to, żeby biodra podnieść jak najwyżej i jak najszybciej odbić z klatki piersiowej. Zrobiliśmy po 3, tak jak mówię, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Teraz mamy założone 130 kg, konkretnie 130 kilogramów i 500 gram. I lecimy pierwszą serię na jedno powtórzenie i zobaczymy, jak czujemy ten ciężar. Nie wiem, jak czujemy, zaraz się okaże. Troszeczkę powinienem mieć więcej magnezji na dłoniach, ale cóż. Jak myślicie, pójdzie? Pójdzie, ale kurde. Chyba, nie wiem, cudów się nie spodziewam, bo to jest szósta doba bez kreatyny. Daj spokój, ty ciężko niesamowicie. Zobaczymy. Zobaczymy. No.